Bo tu jest jakaś nuta.
Dymi studio, muzyka na full, pali się mic, robi się pusto i zanim obejrzysz, dochodzi północ.
Ktoś mi napisał, bardziej warszawski paluch niż czarny Eminem, wszystko na jednym patencie. I Alberto napisał, sądząc po twoim guście, to możesz lecieć słuchać dalej Nitro z Sentino. On mu odpisał, Nitro to drewno, to jakiś normalny argument. Nie obserwuj mojego konta, byku, jak ci nie siedzi, lepszego argumentu nie znajdę, bo nie mam czasu. Alberto, to może w skrócie ci przewinę, jebać cię w czapę. <laughs> Sentino robi chujowe ruchy i nikt, kto szanuje muzykę, nie nagrałby z Nitro nawet dla zabawy, a nie tym bardziej dla wyświetleń. Napisał tu mu. Trochę szacunku do Sentino i dystansu do sytuacji. Nagrał nutę do walki gościowi, którego mega wspierał w trudnej sytuacji, wziął go przy okazji na fita. Wszystko w ramach pewnego okazania wdzięczności. Ja nie widzę w tym nic złego, wręcz przeciwnie. W sumie wychodzi na to, że coś jest w tym określeniu warszawski paluch. Hurdur, youtuberzy źli, jak ktoś taki w ogóle może nawijać. I Alberto, mogą, ale niech to zrobią dobrze, nie bądź głupi i głuchy. Wyrazy szacunku między raperami to kumam, ale by coś nagrali, tutaj to straszny wstyd. Kurwa, wstyd to spisać, jak ty piszesz, mordo. Zresztą za mało masz lat, żeby wiedzieć o tym, jak wygląda prawdziwy szacunek. Jest bezinteresowny. Jak nie było jeszcze GM2L, to ja już byłem w Underground. A GM2L urosło dzięki Malikowi, nie Sentino, bo krowa, która dużo ryczy, mało mleka daje. Się rozpisałeś jak na dyktando. O trudnym dzieciństwie wiemy więcej niż ty na 100%. Tyle pisania, wystarczy, żebyś czytał ze zrozumieniem. Gamoni się blokuje. Nie oszukujmy się, Seba był zawsze mocnym filarem GM2L. Malik gdzieś na live opowiadał, że przyniósł świeżość, jak wchodzili do baru, czy koncerty odjebani w Ed Hardy i sami się golili, bo jeszcze wtedy w Polsce barberów nie było. Chuj z tym, kto kogo wybił czy kreował. Sebek nadal GM2L charakteru... Nadał. Nie nadal, tylko nadał. Charakteru, który ma do dzisiaj. Spoko, każdy widzi to na swój sposób, mój lot jest zupełnie inny. <laughs> No trudno, no. Szkoda. Niestety nigdy w życiu już nie nagram z Alberto, no. Się odjebało.
A to zwyzywał cię? Bo ja nie byłem, nie?
No coś tam pisał, że kurwa zwyzywał, nie zwyzywał. Ja wychodzę z założenia, że każdy powinien mieć opinię jaką ten. Czekajcie, bo to było ciekawe ogólnie. Dobra, to mniej więcej właśnie wtedy, kiedy oni byli, to wydaje mi się, że to są właśnie te czasy, żebyśmy też zrozumieli, tutaj się postawili w sytuacji. To są te czasy, w których on mówi, bo to wydaje mi się, że to będzie jakieś 2000, tam nie wiem, 15, 14, 16, tak po twarzach mniej więcej po przebiegu czasu, to oni by wtedy byli w undergroundzie.
Siemano, tu Albert i mój braciszek Józef. Chcemy wam powiedzieć, że kochamy was wszystkich, zajebiście jest tutaj w Polsce. Żyjemy tutaj już 24 lata i będziemy tu żyć bardzo, bardzo długo. Dobry klimat, mi się podoba, wszystko gra.
A tak na serio sprawdzajcie nasze numery. Guber i Optyk.
OPT, właśnie tak.
Na pierwszy rzut oka mówią, że jestem z Afryki. To polska WWA, na nogach ciemne klasyki, nielegalne nawyki. Instrumental gra, świeży rap każdego dnia z miasta WWA.
Kurwa, tak szczerze nic mi to nie zmienia, że ktoś mnie nie lubi. Ale tak szczerze, ja wam powiem tak, za każdym razem. Ja się domyślałem, że tak będzie. Dlaczego? Bo do momentu, kiedy Sento sobie coś tam wrzucał, nie wiem, przez ostatnie półtora roku, to wszyscy ignorowali, kurwa, tak na zasadzie nie ma chłopa, nie ma chłopa. Ja też nie uważam, że ta nuta jest najlepsza na świecie, ale jeśli pomiędzy YouTube'em i Spotify'em to pierdolnęło 10 baniek w 2 tygodnie, 2 tygodnie? Kiedy to wyszło? No kurwa, powiedzmy 2-3 tygodnie. To już się wkurwienie zaczyna. Zawsze tak jest. Jeszcze rozumiałbym, jakby wiecie, jakby ktoś tutaj zapowiadał przede wszystkim z mojej strony. Kurwa, robimy płytę i będziemy, kurwa, grać koncerty. To taka osoba, no może nie Alberto, nie? Bo Alberto jest ile? Z półtora roku, 2 lata na scenie. Ale rozumiem, jakby kurwa jakiś taki kurwa Rysiu Peja tak na to spojrzał. Znaczy Rysiu Peja, czy ktoś z dużym, to może być góral, to może być kurwa nadpaluch, wiesz, może ktokolwiek, tak, wiesz, tak na to patrzy i mówi, kurwa, ty słabe to jest. Czemu ludzie to kupują? Rozumiem, że wtedy osoba, która jest muzykalna, rozumiem, że osoba, która coś osiągnęła, mniej bądź więcej, żeby to go irytowało. Jestem w stanie to zrozumieć. No ale kurwa. A poza tym ziomka wybił Malik. Na razie jest znany kurwa z jednej spoko piosenki i trzech okej. No też mam wrażenie, że ten, do miejska dżungla, to też przez mema się kurwa trochę wybiło. Poza tym, wiecie, to była zwykła piosenka do wyjścia, kurwa. Ja nawet nie wiedziałem, że na niej będę. Ja wiedziałem, że ogólnie, że coś takiego będzie. Ale, no nie wiem, no to wszystko jest dziwne, nie? Trójkąt Bermudzki zrobił tyle wyświetleń, co jego trzy ostatnie piosenki. No ale to też tak nie można na to... Wyświetlenia nie definiują jakości muzyki. Bo znalazłbym ci, kurwa, 10 piosenek, które moim zdaniem są gorsze, a nie oceniam jakoś mega wysoko. Oceniam tę piosenkę na 6,5. A znalazłbym ci 2,5 tysiąca piosenek lepszych, które mają mniej wyświetleń, nie? No Paluch to pod swoim ostatnim tym napisał w komentarzu. Bo dziwnym trafem dopiero jak chłop się pojawił i odnosi sukces, to teraz go wszyscy atakują. A podejrzewam, że kurwa nigdy w życiu z nim słowa nie zamienili. Ale też jestem w stanie zrozumieć, że ktoś nie lubi Sentino. Jestem w stanie to zrozumieć. Jest temperamentalny.
O, ładne określenie.
Nazwijmy to tak, temperamentalny. No jest. No ale dokładnie tak jak piszecie, no tak jak powiedział Jacek Murański, ja nie jestem dziwką, żeby mnie ludzie musieli lubić. Moim zdaniem najlepsi raperzy w GM2 to Malik, potem King Bibicz i Kronkela mogę słuchać też. No Dicho też mogę słuchać, tylko to taki chyba rap trochę na żarty jest czasami, nie? Jak Majek nie lubi Sentino, GM2 też? Nie no, wydaje mi się, że każdy ma swoje tutaj, nie? Więc no, nie ma dlaczego się, nie ma po co się denerwować, no każdy kurwa ma, każdy ma jakieś swoje zdanie i spoko, nie? Bibicz dwie dobre nuty, jedna gościnka spoko, tylko widzisz na przykład King Bibicz, czy nawet Alberto, czy Joseph Bratan.
To raz to mogę zagrać, a to raz.
Czy Kronkel, kurwa, czy Francuz, czy większość chłopaków z GM2L, poza Malikiem i Dicho, to oni mają 5 piosenek na krzyż, bo są na scenie od roku, nie? Więc jest tego mało, więc jak, wiesz, jak wydadzą 3 płyty, to już możesz na przestrzeni 3 płyt zaobserwować, coś ci się może spodobać, coś ci się może nie spodobać. Kronkel dom w Niemczech od 3-4 lat nawija, no ja nie znam niemieckiego języka, to ci nie powiem. No ja znam, co on wypuścił, Narkotrafikantę, to nawet mam na swojej playliście i dwie inne piosenki, nie? Jestem ciekawy, kiedy GM2L zacznie płyty wydawać, bo ostatnią ich płytą była Tijara. A pamiętam ogólnie, Tijara fajna płyta. Nawet pamiętam dresiki sobie welurowe kupiłem od Malika. To był chyba pierwsza osoba, która welur sprzedawała. Kronkel już dał łebkę całą? To nie słyszałem. Niemiec nie zna niemieckiego? Ja mam tylko obywatelstwo, mordo. Więc podsumowując, niech mówi co chce. Ma do tego prawo. Każdy ma.